Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. No, nadrabiam troszkę zaległości, muszę się najpierw wytłumaczyć, dlaczego już ponad miesiąc nie ma żadnej nagrywki. Otóż jak wiecie, już o kontuzji ręki wspominałem parę razy. Obecnie odbywałem rehabilitację, ponad trzy tygodnie sporo pracowałem nad tym, żeby sprawność wróciła. No co mogę powiedzieć? Rotacja praktycznie jest, gorzej ze zgięciem i wyprostem, ale szczególnie z wyprostem. Um, ale na pewno jest progres. Jest spory progres, także jesteśmy na dobrej drodze. Już miałem wczoraj wizytę z lekarzem i obejdzie się bez drugiej operacji, także powolutku, powolutku mam nadzieję, że ręka wróci do pełni sprawności. No i właśnie, troszeczkę nas ominęło, jeżeli chodzi o rzeczy, które działy się w Hearthstone, a działo się dużo. I ten filmik będzie takim jakby podsumowaniem ostatnich tygodni, co się działo, co się obecnie dzieje w mecie, jakie były zmiany, jakie były ważne wydarzenia. Nadrabiamy po prostu zaległości i już przejdźmy sobie od razu do ich omówienia. Przede wszystkim po raz pierwszy w historii gry mamy tak zwane buffy kart. Zawsze były nerfy, jeżeli już, albo zmiany w kartach, ale nigdy nie były one polepszone. A tutaj trzeciego czerwca weszło nam przebudzenie mecha. Pierwsze w historii e, zbuffowanie, polepszenie po prostu kart, które już w tym momencie mieliśmy, które były niezbyt grywalne, oraz dostaliśmy nową legendę, mech, ciach, ciach, magnetyzm, echo, agonia, przez dwa mikroboty, agonia. Jest to świetna karta, jest to po prostu niesamowita karta, <laughs> nawet w taliach, które nie grają mechów, jest używana. Po prostu ta siła jest ogromna. Możemy zagrać w dziewiątej turze trzy razy magnetyzację. I czy to rozdzielić jako trzy jednostki, dwa, trzy, czy zmagnetyzować, także bardzo elastyczna karta, bardzo dobra, wywierająca presję, no szczególnie właśnie w mechtaliach, ale ogólnie świetna karta, obecnie jedna z najlepszych w ogóle w grze. Tutaj nie będę omawiał poszczególnych buffów tych kart, te są może mniej istotne, gdyż nie są jakieś grywalne, może zastanowię się nad tymi najlepszymi. Miniaturowa Galaktyka Luny, zmieniony koszt na pięć, zwiększyło bardzo siłę i tak mocnego Conjurer Smaga. Krysztalogia pozwoliła na to, że silny stał się Mech Paladyn, również ulepszyło to Shirvala O T K Paladyna. Technik kryształnictwa również agresywne talie Paladyna polepszył. Dodatkowe ręce tutaj nieużywane. Kicioskoczek, powstała talia Łotra na Kicioskoczku, która też jest naprawdę silna. Cewka burzy w agresywnych taliach szamana, tak samo grzmotnica. To jest nieużywane, to też nie jest używane. Łazik, no sam, żeby rzucić go do talii nie, ale już wiemy, że z doktora Hooka możemy odkrywać mechy i wtedy już te Polepszone mechy są naprawdę silne. No i na początku zostało odkryte broken combo <laughs> z ciachciachem, że możemy w piątej turze rzucić tę koneserkę. Jeżeli jakikolwiek mech jest na stole, to mamy nieskończony damage z magnetyzacją z ciachciacha. No ale na szczęście właśnie Blizzard ostatnio bardzo szybko reaguje na jakieś e, zmiany, na, na jakieś e, broken rzeczy i od razu zostało to wprowadzone, że znerfowana została ta karta dla kapłana, że zagrani przez ciebie stronnicy z agonią kosztują trzy miniatury, ale giną na koniec tury. Koszt nie może zejść poniżej jednego. No bo właśnie wtedy, gdyby to kosztowało za zero, to mielibyśmy broken combo, że tam w piątej turze, czy tam w czwartej, w piątej, tak? Moglibyśmy w nieskończony magnetyzować. I na szczęście usunęli to broken combo i teraz co to wprowadziło? Naprawdę fajnie, bo z miesiąc temu były nerfy, zawsze troszeczkę meta się zmienia po nerfach, teraz były te buffy i meta znowu się zmieniła, więc naprawdę bardzo duży plus dla Blizzarda, bo dodatki są raz na trzy cztery miesiące, a tutaj jakby co miesiąc mamy dodawanie troszeczkę świeżości, więc bardzo cieszy mnie to, że Blizzard takie zmiany wprowadza. Co dalej chciałbym Wam powiedzieć na temat tego, co się dzieje. Może przejdźmy sobie od razu do gry, pokażę Wam, jakie talie obecnie dominują, co jest dobre i przejdziemy sobie do dalszego jakby analizowania i zastanawiania się nad tym, co się dzieje. Na początek to, co Was najbardziej interesuje, czyli talie. Co jest tier jeden, co jest najlepsze na ladder turniejowo. Także już sobie szybciutko przejdziemy do tego omówienia. Najsilniejsze klasy obecnie to jest Mag, Łotr, Wojownik oraz Łowca. I jakie talie są to różnorodne? Również zyskał bardzo agresywny szaman. Także to bym powiedział, że jest tier jeden, tier dwa, te pięć klas i różne talie związane z tymi klasami. No na początku wojownik to zarówno bomb jest bardzo dobry, to przykładowa talia Bomb Warriora. Jest dużo możliwości jakby budowania tych talii, również kontrolny wojownik jest w porządku w tej mecie. No, przez to, że to przebudzenie mecha weszło, sporo wyciszeń się gra w taliach. Też mocny jest mag, dlatego mega zderzacze, łowcy grubego zwierza zaczęły grać. Także na pewno wojownik jest tier jeden talią. Jeżeli chodzi o maga, przykładowy Cyclone Mage, czyli oparty na cyklonie many, jest Galaktyka Luny. No obecnie też e, e, jesteśmy świeżo po pierwszym Master Tourze w Vegas. Wygrał je Doc. W top osiem w ogóle było pięciu magów. Chyba dwóch czy trzech wojowników. Nie, nie, nie pamiętam dokładnie, ale dużo magów i kilku wojowników. Jeden łotr chyba, może dwóch wojowników, jeden łotr. Chyba tak to się jakoś przedstawiało, mogę się lekko mylić, ale wygrał Doc, który grał magiem i nie grał na cyklonie many, tylko grał taką wersją bardziej greedy, opartą na minionach.
E, więc na pewno kilka rodzajów maga jest obecnie bardzo silne. Ja też przewidziałem, no nie zdążyłem nagrać moich jakby przypuszczeń od razu wyjść, przy, przed wyjściem nawet przebudzenia mecha, e, jak wspomniałem, przez rehabilitację ręki, przez operację i tak dalej, i tak dalej. Ale przewidywałem też, że mag będzie, będzie jedną z najsilniejszych talii. Też sporo osób mówiło, że jakie predykcje z Master Toura, że wygra Wojownik, Łotr albo Łowca, a ja właśnie się z nimi nie zgadzałem. Uważam, że oczywiście jest to możliwe, te talie są silne, ale obstawiałem, że turniej wygra mag i właśnie w top osiem najwięcej było magów. Różne postacie maga, bardzo silna talia, o wojowników wspomniałem. No jeżeli chodzi o Łotra, mamy też, <laughs> ja to nazwałem Szmuli, spółka, tak nazywam trzęsi brzucha, przez którego nie awansowałem do Seulu, bo dostałem, dostał przeciwnik losowe, z losowych legend Leroya i to był jedyny outcome, z którym nie awansowałem do Seulu. Obecnie też zająłem kolejny top osiem w weekend, a grałem bardzo, bardzo mało tych turniejów, ale jakaś postać Łotra też jest dobra, obecnie kicie skoczkowy deck też jest bardzo w porządku. Także powiedziałem o Magu, o Warriorze, o Łotrze. Jeżeli chodzi o łowcę, są dwie postacie dobrych talii. Ta na mechach, no to tak jak mówiłem, Ciach-Ciach jest po prostu świetny, to jest upgrade ogromny dla talii, talii opartych na mechach. Mamy również cały czas w porządku jest Midrange Hunter. Czy ja tutaj włożyłem sowę? Tutaj chyba nie ma sowy, ale w tej mecie jest naprawdę w porządku ją mieć. I chyba podwójny zabójczy strzał. To jest stara lista, ale można ją ulepszyć tak, żeby w tej mecie była też dobra. I co? Agro, Shaman. Tutaj jest taki typowy agro oparty na przeciążeniach. Mało jest murloków. Nie wiem, czy obecna wersja nie jest lepsza z większą ilością murloków połączona razem z cewką, ale dużo jest też opcji na agro szamana, który też sobie bardzo radzi dobrze w obecnej mecie. No i tak, wspominałem też o Mech Paladynie. Uważam, że nie jest może to tier jeden deck, ale też jest solidny. Też można go zbudować na wiele sposobów. I przyjemnie się naprawdę nim gra. Także to są jakby talie, które obecnie, obecnie dominują. No na ladder, co wam polecam? No wszystkie z tych talii tak naprawdę, jeżeli nie macie pyłu, bo dużo osób mi pyta na streamach, no mam bardzo mało pyłu, nie mam kolekcji kart dobrej, czym grać? No, wtedy nie jest tier jeden deck, można, mogę wam wszystkim polecić Zooloka, bez duszarium nawet, jeżeli nie macie, wtedy tutaj nie ma tak naprawdę żadnych legend, jest bardzo tania talia, a też spokojnie przy odrobinie szczęścia można top sto legendy spokojnie tą talią zrobić. Również wspomniany Midrange Hunter jest tanią wersją, jeżeli nie macie Zul'jina, no cóż, talia będzie słabsza, ale przez jakieś tam niższe rangi spokojnie też przejdziecie. Jest to jedna z tańszych talii, tak samo jakiś Murloc Shaman, więc jeżeli nie macie kolekcji kart, polecam Murloc Shamana, czy tam Agro Shamana.
Midrange Huntera lub Zooloka, które też sobie spokojnie poradzą w tej mecie. A jeżeli wolicie grać kontrolne, no to te, co wam przedstawiłem. Też również O T K Paladin, tutaj też mam starą dosyć wersję, ale można go zbudować jakby w ten sposób, żeby, żeby była też w porządku. Ta kryszta, kryształologia za jeden many jest naprawdę bardzo, bardzo mocna. Co dalej się dzieje? W międzyczasie wychodziły też kolejne skrzydła przygody. Dalarańska robota. No, udało mi się wczoraj przejść zarówno normalną wersję, jak i tą na y, heroiku. No to widzicie, że już mam cały Dalaran <laughs> zrobiony, złoty, normalny oraz heroiczny. E, również wczoraj udało mi się ukończyć. E, I obiecałem, że nagram na żywo na YouTubie, żeby troszeczkę jakby was zaciekawić do tego filmiku złoty pakiet, bo co otrzymujemy za tą przygodę? Za tą przygodę, za każdą część dostawaliśmy trzy pakiety. Za przejście całości dostajemy złoty pakiet oraz rewersy. Za przejście na normalnym inny rewers i na heroicznym też inny rewers. Już wam pokazuję te rewersy. Tak, to jest nagroda za przejście dalarańskiej roboty na normalnym poziomie i bardzo ładny rewers. Naprawdę on świetnie się prezentuje w trakcie gry. Bardzo mi się podoba, fajnie się świeci i ogólnie ładną ma obramówkę. To jest właśnie za tryb heroiczny, który wczoraj udało mi się zdobyć. To są rewersy za, za, ten, za tą przygodę. No i cóż, i złoty pakiet, tak? No chyba na koniec po prostu otworzę ten pakiet i to będzie wszystko, jakieś słowa podsumowania. Zobaczymy. No, do tej pory chyba otwierałem dwa złote pakiety. Kiedyś to było za Twitch Prime'a i jeszcze za coś tam jeden złoty pakiet był. Niestety nigdy nie udało mi się legendy otworzyć. Dreszczyk emocji jest. No, uwierzcie mi, że jest naprawdę dreszczyk emocji. Eee, co teraz? Poczarujemy, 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 poczarujemy. No i cóż. Zobaczymy. <laughs> Co nam się uda otworzyć. Go! <laughs> Bam! Rzadka, zwykła, zwykła. Uuu, nie zapowiada to się dobrze. Zwykła, zwykła. No niestety. <laughs> Nic ciekawego tutaj nie było. Zobaczymy jeszcze, jakie te karty. O. Smuteczek, smuteczek. Wszystkie słabe. Większość już miałem złotych. No cóż, złoty pakiet tym razem po raz kolejny nie był dla mnie szczęśliwy. Ale trudno, tak czasami bywa. <laughs> Eee, no jestem lekko zawiedziony, ale nic, nic, trudno się mówi. Trzeba troszeczkę szczęścia do tego. Tutaj go zabrakło, przyzwyczaiłem się do tego już. <laughs> No także cóż, o przygodzie powiedziałem, o Master Tourze powiedziałem. No jeżeli chodzi o Polaków w Master Tourze, to bardzo dobrze zaprezentował się Kacper A osiem sześć pięć zero, który zrobił wynik dziewięć trzy w Swissie. Dzięki temu dostał awans na turnieje w Seulu oraz na turnieje w Bukareszcie, które będą jako kolejne Master Toury. Dobrze też zaprezentował się Jakub wynikiem osiem cztery. No reszcie Polaków poszło gorzej niestety. No ale cóż, fajnie, fajne emocje były na pewno podczas oglądania i śledzenia ich poczynań. No ja otarłem się o Seul, otarłem się o Vegas, byłem no rundę przed i zarówno w Seulu w kwalifikacjach, jak i w Vegas. Też zrobiłem po dwa top osiem na razie w Vegas i dwa razy w Seulu. Więc byłem blisko. Jeżeli czas pozwoli, będę starał się pewnie o Bukareszt. No jeszcze kilka tych kwalifikacji do Seulu również zostało. sześć razy top. Zmienili też to, że sześć razy top osiem daje również awans, ale no nie mam za bardzo czasu na granie tych turniejów. Wczoraj, znaczy w niedzielę grałem ten turniej, to znowu trwał dwanaście godzin, żeby wejść do top osiem. Jest to wycieńczające, wymaga też dużo po prostu czasu. Jest ciężko mi to znaleźć, żeby aż to systematycznie tak grać, ale na pewno, na pewno te wyniki też moje nie są złe, chociaż brakuje mi takiego spektakularnego sukcesu. No cóż, tu zbliżamy się do dwudziestu pięciu tysięcy zwycięstw, <laughs> jeszcze troszeczkę do tego, wiadomo, brakuje. No i cóż, pewnie koło sierpnia będzie nowy dodatek. czwartego lipca zaczynają się już kwalifikacje do Bukaresztu, więc zachęcam wszystkich Polaków, fajnie, Bukareszt jest tani, koszt podróży również jest niedrogi, więc warto powalczyć o ten Bukareszt. To świetny event z najlepszymi graczami. No ja jeździłem na master, znaczy na tour stopy w poprzednim roku. Więc fajnie jest się spotkać z community Hearthstone'a, naprawdę to nasze community jest bardzo przyjazne, wspierające siebie wzajemnie za to, co się robi, więc jest świetnie jakby w tej community być aktywnym. Więc zachęcam wszystkich Polaków do brania udziału w kwalifikacjach. No i cóż, do zobaczenia na streamie, do zobaczenia w kolejnych nagrywkach. Na pewno będę starał się dla was częściej to robić, jakieś omówienia talii. No miałem sporo fajnych, ciekawych gier, ale po prostu brakuje mi czasu, żeby to wszystko połączyć ze streamowaniem, z graniem turniejów i jeszcze mm, edytowaniem tego wszystkiego na YouTube'a i wybieraniem. Na pewno sporo jest w tym wszystkim roboty, ale będę się starał dla was nagrywać częściej. Także dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!